Powtarzał.
Oj, nieładnie.
No mam nadzieję.
Nieładnie.
Raz padło,
Boisz się.
A osoby
żeby było wiadomo, o jakie słowo chodzi.
Boisz się.
niskorosłe mogą tak mówić do siebie, czy to też jest...
Nie wiem.
No jest to negatywnie odbierane przez ciebie, jest to też negatywnie odbierane przez dużą część społeczeństwa.
Bo
Czy wytłumaczysz, dlaczego jest takie twoje podejście i dlaczego cię to tak irytuje?
O, będzie tłumaczył.
on nie rozumie jednej rzeczy, że na przykład są rodzice i mają dziecko niskorosłe i załóżmy oglądają ciebie dzieci, czy tam młodsi i przez to, że cię oglądają, uczą się od ciebie tego słowa i mówią później do takiego dziecka w szkole i to dziecko się z tym źle czuje. Rozumiesz teraz, dlaczego jestem przeciwny?
Aha.
Tak jakbyś do
Aha.
Okej, to rozumiem, ale to jest potocznie używane słowo, jak każde inne.
czarnoskórego, tak samo jakbyś do
Jest to po prostu synonim mniej używany, tak?
tak samo jakbyś do czarnoskórej osoby mówił murzyn.
Kurwa! Ja pierdolę, myślałem, że
Rozumiesz?
No, ja wiedziałem, że N-wordem poleci takim z R, nie?
stary powie coś innego. Kurwa! Myślałem, że powie
Kurwa,
Nie uważam, bo
coś innego,
Mini Majk, co ty robisz?
jeżeli murzyn do murzyna tak powie.
stary. Ja
Ja pierdolę.
To może też nie nadużywajmy tego słowa.
pierdolę!
Okej,
Ja
No właśnie, no ale
właśnie, no
pierdolę!
rozumiesz, ale
to jest fakt, no.
To jest.
rozumiesz, o co chodzi.
To jest fakt.
Ja pierdolę!
No tak, tylko że w momencie oni powiedzą to do siebie,
Ale
Chłopie, ja